Witam bardzo serdecznie na tym dzisiejszym krótkim briefingu. Drodzy Państwo, chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować dziewiątej Łódzkiej Brygadzie Obrony Terytorialnej, tutaj na czele z panem pułkownikiem Siudzińskim, za to, że drive-thru przez miesiąc czasu było na terenie Tomaszowa Mazowieckiego, na terenie powiatu tomaszowskiego, dzięki czemu ponad tysiąc pięćset osób mogło dokonać badań, zostały pobrane wymazy na obecność koronawirusa. To było bardzo ważne dla mieszkańców naszego powiatu, żeby poczuli się bezpiecznie i każdy, kto czuł, że może ewentualnie być zarażony, mógł się takim badaniom tutaj poddać. Fachowcy dopilnowali tego, wszystko przebiegało bez najmniejszych komplikacji i bardzo serdecznie dziękujemy jeszcze raz tutaj za to, że byliście z nami, że po prostu pomagaliście mieszkańcom naszego powiatu właśnie w tym czasie tej pandemii, która jest na terenie naszego kraju, pandemii związanej z kowidem, z koronawirusem. Proszę Państwa, również bardzo serdecznie chciałbym podziękować panu wojewodzie Tobiaszowi Bocheńskiemu. To jednak też jego decyzja, prawda, że tutaj właśnie drive-thru mogło być obecne na terenie naszego powiatu, na terenie naszego miasta. Państwo byli wyjątkowo długo, czyli byli do dyspozycji do tego momentu, kiedy chcieliśmy mieć takie przekonanie, pewność, że znajdziemy ewentualne wszystkie ogniska związane z koronawirusem. Dzisiaj ta sytuacja staje się już zupełnie bezpieczna, dużo bezpieczniejsza niż jeszcze miesiąc temu. Także cieszymy się bardzo, że mogliśmy razem wspólnie podjąć takie działania, które będą procentowały tutaj w kolejnych tygodniach na terenie naszego powiatu.
Tutaj dołączając do słów pana starosty, chciałabym również zwrócić uwagę na współpracę służb Starostwa Powiatowego w Tomaszowie Mazowieckim wspólnie z żołnierzami z dziewiątej Brygady Obrony Terytorialnej w Łodzi. Tutaj należałoby podkreślić to, że zgłoszenia telefoniczne były przyjmowane u nas w starostwie w Wydziale, w referacie zarządzania kryzysowego. Z tego miejsca chciałabym podziękować również panu kierownikowi i pracownikom tego referatu oraz osobom, które z ramienia starostwa współpracowały z żołnierzami tutaj na terenie punktu drive-thru. Ze swojej strony również bardzo dziękuję.
Proszę bardzo, panie.
Coś uciekło mi.
Podpułkownik Marcin Siudziński, zastępca dowódcy brygady. Tak jak powiedziałem na początku, jesteśmy zawsze gotowi, zawsze blisko. Pan wojewoda postawił nam zadanie rozstawienia drive-thru w Tomaszowie. Cieszę się, że mogliśmy podjąć walkę tutaj na terenie powiatu tomaszowskiego, z którego sam pochodzę, z COVID dziewiętnaście. Jesteśmy gotowi pomagać. Mam nadzieję, że nie będzie już takiej potrzeby, żebyśmy tutaj wracali, ale jesteśmy gotowi. Jeżeli będzie taka potrzeba, pan starosta poprzez pana wojewodę zgłosi takie zadanie, otrzymamy w krótkim czasie. Będziemy śpieszyć z pomocą, ale tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że ten COVID, to ta walka z kowidem jest na tyle widoczna, tyle się robi przeciwko, że, że ten COVID, ta moc tego kowida zacznie osłabiać i żołnierze dziewiątej Łódzkiej Brygady nie będą musieli w Tomaszowie więcej drive-thru rozstawiać. Tak jak powiedziałem, zawsze gotowi, zawsze blisko. Większość żołnierzy, którzy służyli tutaj, pomagali ludności, są z tego regionu, z Tomaszowsko-Opoczyńskiego i myślę, że by, są dumni z tego, że mogli w swoim macierzystym rejonie odpowiedzialności pomagać lokalnej społeczności. Dziękuję.
Jeszcze raz serdecznie bardzo dziękuję tutaj panu pułkownikowi, dziękuję wszystkim osobom, które były właśnie zaangażowane w to drive-thru, także proszę przekazać podziękowania tym, którzy są dzisiaj nieobecni. Serdecznie dziękujemy i tak jak pan powiedział, mamy nadzieję, że już nie będziemy się musieli spotykać w takich okolicznościach. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Szanowni Państwo, zorganizowanie tutaj na terenie naszego powiatu drive-thru było bardzo potrzebne. Sytuacja w pewnym momencie po prostu była bardzo dynamiczna. Przyrost, duży przyrost był przez dosłownie kilka dni tych osób zarażonych koronawirusem. Podjęliśmy bardzo szybkie działania, starania, żeby była zgoda pana wojewody Tobiasza Bocheńskiego, żeby właśnie to drive-thru można było no, usadowić tutaj na terenie naszego miasta. To się udało, bardzo serdecznie za to dziękuję. Okazało się, że na szczęście tych ognisk, z których no, mogłyby gdzieś wychodzić osoby zarażone i dalej zarażać, jest niedużo. Pojedyncze przypadki ujawniały się właśnie podczas tych badań tutaj, w tym namiocie wojskowym, dzięki czemu można było konkretną grupę osób poddać kwarantannie i uniknąć kolejnych zarażeń. Także dobre działanie, bardzo dobre działanie, można powiedzieć takie wyprzedzające i dzisiaj ta sytuacja na terenie naszego powiatu po prostu się stabilizuje. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję dziewiątej Łódzkiej Brygadzie Obrony Terytorialnej. Serdecznie dziękuję Państwu za przekaz tych wszystkich informacji, ale przede wszystkim z dotarciem z informacją, że właśnie drive-thru tutaj jest na terenie naszego miasta, na terenie naszego powiatu i dzięki temu potencjalne osoby, które no, chciały się, że tak powiem, zbadać, trafiały tutaj. Także bardzo serdecznie Państwu dziękuję.